Złożył wniosek w terminie 21 lutego wspólnie z panami wiceprzewodniczącymi, panem Andrzejem Rykaczewskim i panem Wojciechem Szymańskim. Wyraziliśmy zgodę pod pewnymi warunkami, o których pan Łukasz Tulwinski został poinformowany w naszej korespondencji na zabranie głosu. Bardzo proszę, od tej chwili ma pan 5 minut na swoje wystąpienie.
Bardzo dziękuję. No, będę starał się wyrobić w tych 5 minutach, ale czuję, że będzie ciężko. Na wstępie jednak chciałbym wyrazić słowo oczywiście poparcia i pełną solidarność Ruchu Narodowego z Ukraińcami, którzy walczą o swoją suwerenność i niepodległość. Jesteśmy pełni podziwu ich postawy, ofiarności i patriotyzmu. No ale tak, wojna wojną, ale życie państwowe i samorządowe w Polsce musi się toczyć dalej, więc nie możemy tutaj doprowadzić do chaosu i zapomnieć o rzeczach ważnych dla nas wszystkich. Więc rozmawiamy tutaj o AZS-ie Olsztyn, tak jak wspominałem. No, niezadowolenie, które zostało nie tylko pominięte, ale także obrażone tak naprawdę, którzy mieszkańcy miasta Iława, którzy się sprzeciwiali, gdyż hejterami zostali nazwani wszystkie osoby, które krytykują ten pomysł. No, wrzuciło się ich wszystkich do jednego wora. No, taki skandaliczny zabieg dyskryminujący tych, którzy ośmielają się mieć inne zdanie. No ale do rzeczy. Jak wszyscy zapewne Państwo wiecie, jestem kibicem sportu, zwłaszcza sportów drużynowych i to ja podnosiłem zawsze, że sport jest najlepszą reklamą dla Iławy. Tak było chociażby dekadę temu, gdy upadała duma naszego miasta Jeziorak. Tak właśnie argumentowałem to w rozmowach z byłym burmistrzem, aktualnym radnym, przecież panem Włodzimierzem Ptasznikiem. Pamiętam, jak wtedy i nawet teraz przeciwko jakiemukolwiek wsparciu dla Jezioraka mówiła radna Elżbieta Prasek, której już z nami nie ma, a dziś jest to orędowniczka finansowania olsztyńskiej siatkówki. Podstawowym argumentem tego wsparcia dla AZS-u jest rzekoma reklama Iławy w jednym z najpopularniejszych kanałów telewizyjnych, jakim jest Polsat Sport. Tutaj od początku przypominałem, że Polsat Sport, chociaż to duża stacja, wcale nie należy do czołówki najchętniej oglądanych telewizji. Mówiłem wtedy, że stacja w rankingu popularności sieci telewizyjnych zajmowała 20. miejsce z zaledwie 1% udziałem w rynku. Teraz ten udział w rynku stacji nieznacznie wzrósł, ale w rankingu za rok 2021 Polsat Sport spadł na 28 miejsce. No a pan burmistrz tutaj w to miejsce dokłada dodatkowe 50 tysięcy, o których jeszcze porozmawiamy, o ile czasu mi starczy. Ale to, co mówił pan Marcin, mnie zdziwiło. Nie sądziłem, że jest aż tak źle. Średnia oglądalność 69 tysięcy meczów w Iławie, To przerasta nawet moje krytyczne oczekiwania. Taki kanał jest na YouTubie zajmujący się historią w dość miły i zabawny sposób. Za odcinek bierze 10 tysięcy złotych, a wyświetlenia ma na poziomie 300 tysięcy w ciągu 24 godzin. Obejrzałem kilka spotkań w Iławie na antenie Polsatu, by sprawdzić, jak wygląda faktycznie reklama, która miała nam przynieść tabun turystów, inwestorów, szejków i Bóg wie kogo jeszcze. Co rzuca się w oczy poza pustymi miejscami na wielu meczach, to fakt, że osoby oglądające mecze AZS-u nie ogarniają, że hala jest w Iławie. Moja znajoma, mieszkanka Warszawy, prywatnie fanka siatkówki, pochodząca z Działdowa, zdziwiona była, jak jej powiedziałem, że grają w Iławie. Ona myślała, że spotkania są rozgrywane w jakiejś innej, mniejszej, może szkolnej, olsztyńskiej hali. Gdy zwróciłem jej uwagę na to, że no jak to, no przecież są reklamy Iławy, odpowiedziała mi wprost, no są przecież też Węgorzewa i Olsztyna. No i co się tej dziewczynie dziwić, skoro nawet komentatorzy tego wydarzenia podczas meczu z Suwałkami potrafili powiedzieć: dziś Suwałki grają w Olsztynie, a miesiąc temu były w Suwałkach. Gdy jak już wspominają o Iławie, to zazwyczaj są to słowa witamy w Iławie, żegnamy z Iławy, w momencie, gdy oglądalność jest tak naprawdę znikoma, bo to jest przed i po meczu. No ale gdy się zdarzy wspomnieć o Iławie w trakcie spotkania, to kibice dowiedzieli się chociażby, że w Iławie jest tutaj jakieś małe jeziorko. Małe jeziorko, nie najdłuższe w kraju, nie książę polskich jezior, małe jeziorko. Już przed oczami mam przykładowego kibica, dajmy na to z Wrocławia, który mówi do swojej żony, jak to usłyszał, no jak małe jeziorko, to pakuj się Halina, jedziemy na wakacje tam. Aspekt telewizyjny jest tutaj bardzo ważny, więc pociągnę ten temat. Tak, zgadzam się, że siatkówka w Polsce jest na najwyższym światowym poziomie. Tak samo jak żużel. Ba, żużel nawet jest jeszcze bardziej, bo mamy najmocniejszą ligę świata. Mimo tego jednak nadal te dwa sporty nawet w połowie nie są tak popularne jak piłka nożna. Pan burmistrz mówił o poziomie oglądalności wcześniej. Dzisiaj się dowiedzieliśmy, że jest to zaledwie 69 tysięcy. Jest to bardzo niska oglądalność i podaję przykład. Niedaleko. Spójrzmy na Elbląg. Tamtejsza Olimpia gra na trzecim poziomie rozgrywkowym. Ich mecze są w TVP Sport. Oglądalność jednego meczu wynosi nawet 300 tysięcy widzów. Najmniejsza oglądalność wynosiła 80 tysięcy widzów. Trzeci poziom rozgrywkowy. Natomiast tutaj nam podano 2,5 miliona jako łączną sumę tych 28 meczów w sezonie, co daje nam oglądalność, jak już wspominałem, poniżej 100 tysięcy. Dodatkowo Olimpia Elbląg za minutę reklamy na tablicach LEDowych ułożonych wokół boiska kasuje 800 zł. To daje 75 tysięcy za 90 minut meczu.
Kwota z reklam jest dzielona między innymi na zrzeszonych 600 dzieciaków wokół klubu. Marzy mi się, by nasz czwartoligowy Jeziorak awansował do trzeciej i piął się w górę. Ale żeby tak było, jest potrzebne wsparcie. Już nie mówię, że takie wsparcie jak w Giżycku, gdzie poza stadionem tamtejsze trzecioligowe mamry otrzymały 650 tysięcy złotych na piłkę seniorską, bo tam rozumiem, że piłka nożna to ogromna reklama dla miasta, a dodam, że Giżycko, chociaż miasto zbliżone ilością mieszkańców do nas, ma o wiele szczuplejszy budżet. Skoro jesteśmy przy pieniądzach, sporcie i korzyściach, czas na cytat. Przeprowadziliśmy symulację finansową, z której wynika, że po rozegraniu 7 meczów w 2021 roku, a właśnie tyle domowych spotkań ligowych ma AZS Olsztyn w swoim terminarzu na ten rok, możemy zarobić co najmniej 60 tysięcy złotych. Tak powiedział pan burmistrz w Gazecie Olsztyńskiej 4 listopada 2021 roku. Co najmniej. Słowo klucz, bo jak się okazało, mamy niecałe 40 tysięcy złotych, czyli jak umiem liczyć, to najmniej o 20 tysięcy złotych straty według pańskich wyliczeń. A to było dopiero 7 meczów. Strach pomyśleć, jakie błędy w wyliczeniach znów pan zrobi, gdy tych meczy będziemy mieli 14. A dokłada pan do tego 50 tysięcy złotych i trąbi o sukcesie. Brzmi to tak, jakbym trochę słuchał premiera Sasina. Wydałem 70 milionów na wybory, których nie było, ale i tak to jest sukces i cena demokracji.
Przepraszam, wtrącę się, panie Łukaszu, bo mamy 6 minut, już ponad 6,5 minuty pańskiego wystąpienia.
Tak? Już kończę, już, tak. To jest dużo wątków, temat bardzo długo jest pociągany przez Iławę. Myślę, że to może już tak na zakończenie po prostu.
Proszę kontynuować, ale już zmierzać do końca. Ja rozumiem, że te minuta, dwie mogę panu doliczyć z uwagi na to, że łączymy się zdalnie.
Tak, już zmierzam.
Proszę kontynuować.
Dobrze, dziękuję serdecznie. Pogubiłem się. No dobrze, jeżeli patrząc na połowę z tych zysków zgodnie z zapowiedziami idzie na lokalne kluby, to zaczynam się troszeczkę śmiać z łzami w oczach i ciekaw, czy nie powinien pan trochę zmienić tutaj jakby baterii w kalkulatorze, bo tak znam argument 150 tysięcy złotych, które wiele osób mówiło, że można dać bezpośrednio na kluby, to duża, duża pula pieniędzy. Owszem, te pieniądze pochodzą z promocji miasta, ale doskonale wiemy, że ma pan możliwość przesuwania tych pieniędzy. A nawet gdyby poprzez właśnie promocję miasta można wesprzeć lokalne kluby. Chciałem tutaj iść dalej, może właśnie ze względów czasowych, że się też wspominało o że z pełną halą się nie dyskutuje. No na początku była ta świeżość i faktycznie pełne hale ludzi i to nie jest żadne zaprzeczenie. Też bym chciał tutaj wyrazić swój sprzeciw, bo próbowało się osobom krytykującym wmówić, że my się spodziewaliśmy, że nikt nie przyjdzie. To jest nieprawda. Nigdy nikt nie mówił, że się nie spodziewamy, że nie przyjdą ludzie na tą halę, bo jasnym jest, że taka impreza będzie przyciągała ludzi, a nasza hala wcale nie jest taka duża. Średnia oglądalność bezpośrednia jest taka jak na czwartoligowym Jezioraku.
Na koniec, drodzy Państwo, no, pan przewodniczący mnie prosił, żeby zakończyć to zgodnie z regulaminem jakimś konkretnym wnioskiem, więc oto i on. Wnoszę, by zaprzestać finansowania w kolejnym roku AZS-u w Iławie, a pieniądze te przeznaczyć na naukę obrony cywilnej, w tym strzelectwa dla mieszkańców Iławy. Bo jak widzimy, zagrożenia są, a mieszkańcy nie wiedzą, jak się wobec tych takich sytuacji zachować. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, zwłaszcza że zaledwie 100 kilometrów od nas dzieli nas państwo zarządzające przez szaleńca. Bardzo dziękuję.